Witaj w Inspiracji Boom. Każdego dnia w łatwy sposób. Dniówka na dzisiaj z Johanną Kern.
Historia twojego życia jest historią twego rozwoju. Nie określa tego, kim jesteś, tylko to, jak rośniesz we własną moc. To, co cię określa, to to, co myślisz na swój temat i do jakiego stopnia żyjesz w zgodzie z własnym sercem. To, kim jesteś, to nie jest rola, jaką odgrywasz w rodzinie lub pracy. O tym, kim jesteś, decyduje twoja wizja siebie oraz twoja wizja świata.
Codzienna inspiracja w ciągu sekund. Do usłyszenia jutro.